Cały czas wiatr hitem, życie płynie, zip jest zipem. Jest pomysł na płytę, płyta jest tego wynikiem. Żaden zip nie jest typem, co chciałby się przylansować. Zip dlatego jest zipem, bo z bitem lubi rymować. Nie jeden próbował z zipami się zaprzyjaźnić. Nie jeden cukrował, przez co sam się tylko zbłaźnił. Nie jeden żałował, bo prowokował i drażnił. Nieudacznik motywował się tym, że jest kimś ważnym. Trzaśnij, jak masz mieć jakieś pretensje. Każdy ma kolekcję, pozdrawiamy konkurencję. Liczą się intencje, a nie same referencje. Też trzeba mieć odwagę, żeby wygłosić recenzję. A ty, jak chcesz, możesz dalej strugać głupa. Miód, cukier, cukier, aby do celu po trupach. Słuchaj, Słuchaj i się ucz, jak ja i moja grupa. Traktujemy z góry te karykatury tutaj.
Miód, cukier, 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 miód, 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 cukier, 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 miód, miód. Nieszczery uśmiech to nie nasz kierunek. Zip skład, Sokół Pono deszczu, wzajemny szacunek. Jebać wizerunek, make-up i maskaradę. Zarzuć mi coś, chuj na to kładę. Jestem sobą zawsze i nie udaję. Płaszczysz się przed nami jak złotówka pod tramwajem. Za to kurwisz na nas, kiedy nie słyszymy. Życzę zdrowia dla ciebie i całej rodziny. Nigdy do udawania nie czułem mięty. Żyję dla bliskich swoich, nie dla legendy. Ja w różowym swetrze nadal będę mężczyzną, a pizda ze złotą ketą nadal jest pizdą. Sierotko, chyba powoli się w tym gubisz. Bardziej naturalny niż ty jest już Rubik. Rób jak lubisz, dupolizie na salonach. Miód i cukier i klepanie po ramionach. Miód, cukier, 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 miód, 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 cukier, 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 miód, miód.